Że jest straszny.
Żurawinka też nie wygląda jak z tego naszego sklepu, co my tam zawsze kupujemy na wyjeździe z Zakopanego.
Bo to nie jest żurawina pełen owoc, to jest żurawina frużelina. Jest problem z boczkiem, kurde, mimo że pan mógł to zrobić mocniej. Znaczy po prostu 2-3 minuty, może nawet 4, bo żeby tak boczek fajnie się wypalił, to chwilę to trwa, wiadomo. Lepiej jak klient poczeka, dostanie coś naprawdę smacznego, no chyba że lubicie taki boczek jak w Zingerze z KFC. W Granderze, przepraszam. W Zingerze nie ma boczku. Kurde, no ledwo ciepły, no dużo tego fatu. Boczek to musi być crisper, no. Takie coś to nieprzyjemne, rzuć taki tłuszcz. Choć wiem, że niektórzy lubią, no ja nie bardzo. Dla was te supremy z boczkowiny, ja to nie chcę. Pierwszy raz w ogóle chyba się spotykam z takim oscypkiem jarmarkowym, że żurawina już jest na nim, zazwyczaj jest obok. I szczerze, to mi się nie podoba, bo ja lubię mało, lubię maczać. Ja lubię tyle, tyle nie lubię. Tak jak w pączku, wiesz, na dzień, rozumiesz? Ostatni oscypek, który był jedzony, to na cmentarzu z tobą. Tam też 9 chyba przed chwilą sprawdzaliśmy mniej więcej, ile to kosztowało.
Tam był oscypek, a tu jest serek.
Nie, pytałem go, mówi, że oryginał. Chyba kłamie. Moim zdaniem, oczywiście to tylko moja opinia i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to fajny oscypek, on się nie rozpływa. Konsystencja jego jest taka bardzo zbita, jakby w ogóle nie było na grillu. Nie zdążył złapać tego, wiesz, tego hita, tego grilla. Nie jest mięciutki, nie jest fajny. Jest taki po prostu szorstki, taki ślizga się, taki ząbek skrzypi, okej. Ale no nie, no on powinien parę minut więcej i jeszcze powinien gość mieć taką w ogóle przykryweczkę, żeby je na koniec, wiesz, żeby się fajnie rozpłynęły, tak jak burgery, co serce rozpuszczasz. Chociaż tego nie lubię ogólnie dusić burgera, ale rozumiesz patent. No nie, no taki ledwo ciepły, no. No przecież też odebrany w sekundę.
Stary, oni nawet na nie mają napisane oscypki, tylko serki góralskie.
No ja wiem, dlatego zapytałem. Nie wiem, no a te wasze to już w ogóle padlina będzie z takim boczkiem glutem.